Hej, Jasieńka. Hej. Cześć, gdzie ty siedzisz? Śliczności moje. Kto tak pięknie siedzi? Tu można skoczyć, zobacz, no. Hop. Umiesz takie zrobić? Cześć, malutka kaweczko. Oj, kto to cię napadł? <laughs> Takie skakania, no jak teraz? No to czekaj, przysuniemy. O, w ten sposób będzie dobrze, tak? Wszystko jest ok. I do mamuśki. No dzieciaczki są wesołe. Jak tam, sroczynko? Fajnie na słoneczku? Superowo na słoneczku. Tam trzeba rozrabiać oczywiście. Tak, to trzeba to zaraz zlikwidować, żeby okno się jednak zamykało, tak? A, proszę. Zaczepiacz. Na słoneczku jest super. Kotki lubią. O, proszę, kolejny kotek. Kolejny kotek rozrabiaczek. <laughs> Elka Bizonek po prostu robi się kangurkiem chyba. Tak? Kangurku team nasz. Ty kangurze. <laughs> Żywe srebro. O, tam trwa bitwa. Na słoneczku, jaka przyjemna. Oj, oj, oj. Tutaj jakaś rozruba. Jaka to rozruba? Hmm? O właśnie, takie teraz fajne rzeczy macie. Tutaj trwa toaleta. Gdzieś bizonek lata. Hop, hop. <laughs> Słyszę bizonka gdzieś tutaj. A, jest bizonek ze swoją piłeczką. Ona nosi taką piłeczkę w ząbkach. Bardzo to jest urocze. Także takie zwykłe życie kociego pokoju. Cudownie, że mają się gdzie wybiegać i wybawić.
No dobra, jak wrócę bączki, to ma być wszystko ok. Pamiętajcie, porządek mi tu trzymać. Się ciotka nasprzątała od rana. Ci bizon. <laughs> A, to jest piękne. Ona lubi to papierek. Taki lubi. Niunia. Teraz żeście się rozszalały, tak? Teraz żeście się rozszalały. To bardzo ładnie z waszej strony, bardzo. Bardzo pięknie, cudownie po prostu. O, jakie złe oczy. Jaki to gryzoń, już widać od razu, że tu tego gryzonia coś tam korci, żeby pogryźć coś. O, o. <laughs> To się nazywa szwung. Ale pchełki, Boże, ta biedna Nelunia, co ona tutaj ma w tym przedszkolu? Wow. Fajnie, nie? Teraz na środku jest. Super po prostu. No to co? Żegnasz się z ciotkami? Daj piątkę. No, piątka. Nie, ty nie umiesz, to sroczka umie. Fajnie, nie? Można spaść do dziury. Teraz jest inaczej. Nelusia, ty możesz tu skoczyć, wiesz? Hop. A, ty nie potrzebujesz przecież schodków. No to cóż, idę do chrupka, bo już strasznie późno. Podać mu kolejną dawkę leku. I oby jak najszybciej zadziałało.